Zastanawialiście się kiedyś, co oznaczają numery, cyfry, symbole na wzornikach? Często we wzornikach producentów nie oznaczają po prostu nic. Są to symbole, czasami są to nazwy. Możecie kupić farbę o nazwie jaja bawoła i nic Wam to nie powie. We wzornikach RAL akurat tutaj bazuje to na 9 grupach kolorystycznych. Każdy numer tutaj oznacza coś innego, ale dzisiaj się nie będziemy na tym skupiać. Wzornikiem, który opisuje dany kolor, jest to NCS, Natural Color System, i mamy tutaj paletę kolorów. W tym wzorniku jest prawie 2000 kolorów. Możemy sobie wybrać jakiś losowy kolor ze wszystkich. Tutaj mamy na przykład ładny żółty kolor S1050Y10R. I co to oznacza? Czytamy to od tyłu. R, czyli czerwony, 10% czerwonego. Musimy wyciągnąć resztę ze 100%, czyli 90% żółtego oraz S, to znaczy paleta kolorów standardowych ze wzornika, 10-50, czyli 10% szczernienia i 50% chromatyczności, czyli tak naprawdę nasycenia koloru. Możemy sobie też tutaj od razu jakiś inny kolorek wybrać, troszkę ciemniejszy. I mamy przykładowo S7020R, czyli 100% czerwonego, 70% szczernienia oraz 20% chromatyczności. I jeśli byśmy wzięli jakikolwiek kolor, ciemniejszy, jaśniejszy, to wiemy, że ten pierwszy symbol na wzorniku, który sobie zobaczymy, czyli jeśli jest 20, będzie jaśniejszy, a jeśli sobie wejdziemy na ciemniejsze kolory i tutaj mamy właśnie 70, to będzie już ciemny, a jeśli wzięlibyśmy jeszcze w ogóle taki prawie ciemny, czarny, to już widzimy, że mamy 85% szczernienia, 5% chromatyczności i teraz jest 80% niebieskiego i 20% czerwonego w tym kolorze. I jak się przyjrzymy, tu jest oczywiście wzornik troszkę zużyty, to wiemy, że on ma po prostu, nie jest czysto czarny, jest po prostu mieszanką kolorów niebieskiego i czerwonego. Mówimy tutaj o podstawach bez wchodzenia, zagłębiania się w szczegóły mocno. Jest to paleta kolorów uniwersalnych, gdzie w każdej firmie wszędzie możemy dobrać dany kolor. I wzornik ten bazuje na kolorach białym, czarnym, żółtym, czerwonym, niebieskim i zielonym. I to są wszystkie kolory, na których on bazuje. I oto w skrócie cała ciekawostka na temat palety kolorów z NCS-a. A jeśli interesują Was inne ciekawostki, dajcie znać w komentarzach poniżej.